Wow shit, jaki burdel, nawet sąsiedzi w ich serialu nie mają takiego burdelu. Kurwa, i jeszcze ta ciemność. Kurwa stara, zamknij się, bo nas ktoś na YouTubie przerobi. A w ogóle czy to na pewno jest moja stara? Kurwa mać, przecież to ja Stefek, idioto. I nie pierdol tyle, tylko dawaj dragi i alkohol, bo jestem ranny. O kurwa, nieźle oberwałeś, taki wpierdol daje tylko moja stara. No a niby kto mi to kurwa zrobił? O kurwa, nagły atak spawacza R M, to znaczy mojej starej. A w ogóle ile ja mam starych i rodzin? Giniesz ma to jebana kurwa, co stawiasz opór wiedźmiarko? No i szlak trafił libację.
First blood!
Kurwa, ja ci dam!
First blood!
Guys.
Let's do this!
No ja pierdolę, to że robię takie rzeczy nie znaczy, że można robić mi takie rzeczy. Wobec tego wołam po pomoc techniczną.
No tata, znów nie działa te wideo.
Znowu się zepsuło?
No!
Pokaż!
No
Kurwa, morda jebane znowu.